Dryfujemy jak tratwa na oceanie, bez steru, bez mapy, w mroku czekania, gdzie fałsz w ustach człowieka jak sól w ranie,
Witam serdecznie wszystkich systemowców na spotkaniu, na kilku refleksjach, myślach moich, powiązanych oczywiście z rozmowami z Ojcem Pio, a było ich setki,
gdzie obłuda serca nie zna kochania. Pycha jak wiatr żagle
więc trochę tej wiedzy żeśmy i ja zaczerpnąłem i staram się dzielić, coś o tym napisać i mówić, póki jeszcze można, póki mogę. <clears throat> Więc tak jakby historia świata się powtarza, uczymy się historii w szkołach, na różnych wykładach, kupujemy sobie książki i wydaje nam się, że jak się czegoś nauczymy, że to będzie prawdą i że to nas powiedzie ku lepszej przyszłości. I jeśli stworzymy <clears throat> nową technikę i technologię, że to też nas powiedzie ku przyszłości. Oczywiście to nie jest prawda, to są takie iluzje tylko, bo historia ciągle się powtarza i technologie się ciągle powtarzają. Ojciec Pio mówił, że już tu na tej ziemi były wyższe cywilizacje i wszystkie zostały unicestwione. <clears throat> Historia też trochę mówi prawdy, a resztę kłamie, bo na tym zarabiają osoby, którym ważne jest, żeby o nich mówić i ich rozgłaszać, czyli pycha i pieniądze. To jest dla nich najważniejsze, dlatego zakłamują historię o historii świata, o historii wojen. <clears throat> Tu dużo jest nieprawdy. Tak samo jak z tymi różnymi wykopaliskami, te duże czaszki, kości, to wszystko jest oszustwo oczywiście, bo to już dawno to stwierdzono. Ale inne wykopaliska pokazują rzeczywiście, że kiedyś były dinozaury, są zresztą szkielety, są odbicia skrzydeł różnych kwiatów dużych, motyli potężnych. To było kiedyś, no ale się skończyło. Ta historia już jest za nami.
Stworzył się jakby troszkę inny świat, mniejszy, o mniejszych gabarytach i zwierzątka i my. <clears throat> Ale co jest najważniejsze w tym wszystkim? Co chciałbym właśnie powiedzieć, aby się historia tak dramatycznie nie powtarzała. Niedawno była pierwsza wojna światowa, już druga była, szykuje się trzecia. Pomimo technologii, jakiejś tam kultury, szkoły są, szpitale, wszystko jest jakby przygotowane do fałszowania i do <laughs> zbierania ciał. Straszne to, co mówię, ale trochę w tym prawdy jest. <clears throat> Więc historia się powtarza, ponieważ nie ma duchowości. Nie uczą w szkołach, na studiach tego, kim jest człowiek, skąd się tu wziął, jakie ma zadanie i co mu może dać prawdziwą radość i prawdziwe szczęście. Że tym szczęściem jest powrót do Boga. Do Boga oryginalnego, bo tych bożków to wiadomo, że jest różnych pełno i ci nieuświadomieni, źle wykształceni, w złych szkołach się uczący, no to robią sobie bogów na ziemi. To było i za czasów faraonów, i wcześniej jeszcze, i teraz też. Niektórzy dochodzą do takiej władzy potężnej, że są niemalże bogami. No ale niestety bogami śmiertelnymi i zdeprawowanymi na ogół, <clears throat> którym świeci tylko, przyświeca im władza i wyżywanie się na innych. Dlatego system miłości, ja mówię, i ta wiedza, którą nam przekazał ojciec Pio, jest po to, aby powszechnie, indywidualnie, ale i powszechnie zaprząc państwo, szkoły do innej edukacji, do wyższej edukacji, do chrześcijańskiej, katolickiej, ale już takiej odnowionej, głębokiej, nie ezoterycznej, która spogląda na całość, na Jezusa całkiem inaczej, tak jak Chardin patrzył na Jezusa kosmicznego również, jezuita, który jest na indeksie. I patrzył na komunię inaczej. Fula Horak właśnie o Komunii Świętej mówiła, że ten opłatek, który przyjmujemy co niedzielę, to właśnie jest jakby ten ciało kosmiczne, ogólne, jak galaktyka. To jest to ciało, materia. A potem ksiądz pije krew, to jakby krew tych ciał, czyli ożywione w ciele wszystko jest. Trochę trzeba już mieć inne spojrzenie, głębsze. Ojciec Pio to wiedział, znał to, doskonale to znał. I dlatego mi kiedyś mówił nawet, że choćbyś 100 tysięcy komunii przyjął, to i tak to ci nic nie da, bo prawda jest inna.
On się jednoczył z Jezusem, ale po to, żeby inni aniołowie razem z Jezusem i Maryją pomagali w zbawieniu się tych wszystkich dusz, które wyszły z nieba, a są w kosmosie, na ziemi również są. Zresztą Jezus żył nie tylko na tej planecie, to też Fula Horak mi mówiła, katolicy wydali jej książkę, ale nie wiedzieli tego wszystkiego, o czym ja mówię, bo nie jeździli na rozmowy z nią, a ja jeździłem dziesiątki razy. Byłem u niej z Ludwikiem, z Bronią. <clears throat> To jest już inne spojrzenie. I ona też mówi o reinkarnacji, chociaż w Świętej Pani zaprzecza, taka pierwsza jej książka była, no bo to były takie czasy jeszcze. Wiedza się rozwija, więc się rozwinęła. Ojciec Pio też mówił o reinkarnacji wielu osobom, mnie tak samo przecież. Nawet niektórym mówił, kim byli w poprzednim życiu, bo ojciec Pio miał tą wiedzę. Ale nie wszystkim to mówił. Więc ja tutaj, jak mi powiedział Franciszek i później ojciec Pio, że byłem 1500 lat temu, ostatni raz tu byłem i się umówiłem z Franciszkiem z Asyżu na pewien zasób wiedzy i przekazu. No to tylko tyle z takich rzeczy. I jak mówię, dzielę się tym, na ile potrafię. Nie każdy może to przyjąć od razu, ale spokojnie, musi przekształcić swój umysł, swoje komórki szare na świecące, bo jak będą szare cały czas, to nic z tego nie wyjdzie, wróci z powrotem. Chociaż on w to nie wierzy, że wróci, ale jednak wróci, bo się przekona po śmierci, że dalej żyje. <clears throat> I jeszcze parę myśli z trzeciego tomu przeczytam. Cóż z tego, że umiemy podejmować krytykę? Łatwy to stosunkowo sposób na wywyższanie siebie, a poniżanie drugiego. Śmiałość krytyki wcale nie świadczy o naszej wewnętrznej kulturze. Co tak naprawdę daje krytyka? Niesmak. Wywołuje nienawiść i zemstę. Krytyka to miecz obosieczny. Może zetniesz komuś głowę, ale wiedz, że twoja od tej pory już jest zagrożona. Co innego zwrócić komuś uwagę, że źle czyni. Ojciec Pio na ogół nas chwalił. Mnie rzadko kiedy tam skrytykował. Raz mi tylko powiedział, bo byłem taki lękliwy w pewnej sprawie i powiedział mi, ach, wziąłbym cię na kolano i sprał ci tyłek <laughs> za to. Nie, że tam coś źle zrobiłem, nie. Że się za bardzo korzyłem i jakby bałem czegoś tam. Ale tak to na ogół nas chwalił.
Następna myśl. Ci, którzy mają problemy z wiarą w Boga, muszą z tego powodu wiele cierpieć, ale to ich wina. Brak pokory. Pycha sztywno krępuje im kolana przed transcendencją poznania życia wiecznego. Człowiek może napisać dużo książek, ale w swojej fantazyjnej pysze chce jeszcze więcej. Pragnie poznać i zrozumieć rzeczy, o których nic nie wie, a które skrupulatnie wykorzystałby do swoich niechlubnych interesów. Chciałby zagarnąć tajemnicę samemu Bogu. Czy to nie jest dzikość? A mówi się, że jesteśmy postępowi, oświeceni, obyci w sprawach postępu. Ojciec Pio mówił mi, że tajemnica nadal obowiązuje, nawet w niebie, dla dobra szczęścia. A tu na ziemi, jak właśnie to mi ojciec szczególnie zwrócił uwagę, że tu tajemnica w szczególności obowiązuje, no bo co kto wie? Nikt nic nie wie, <laughs> tak naprawdę. Domyślamy się, jakieś tam chwytamy nitki, jak właśnie przez ojca Pio, czy przez innych apostołów, którzy coś tam przekazują od czasu do czasu mądrego, ale to rzadkość jest, rzadkość naprawdę. Reszta to ezoteryka i głupota kompletna. Wymyślanie, robienie pod publiczkę, pod siebie różnych niepokornych dzieł. <clears throat> Nie mamy szukać mocy Boga, ale Jego samego. Nie potrzeba żadnych talentów po to, by kochać Boga. Nie musi się być wierszokletą, malarzem, krasomówcą, aktorem, by szczerze miłować. Miłość odczuwa każdy człowiek. Im prostsza i czystsza, tym doskonalsza. Środki i wyrazy jej to jeszcze nie wszystko. Nie od nich zależy głębia poznania Boga. Każdy z natury w środku jest słodki i piękny. Trzeba tylko wydobyć z siebie, pokochać wszystko w tym świecie. Nawet zło, by go przemienić w miłość. Więc wszystko musimy pokochać. Krytyka owszem, ale z miłością. To wtedy to wszystko się zmienia. I jak mówię, historie się powtarzają, wojny się powtarzają. Gdzie jest wina tego? Właśnie w edukacji jest wina. W edukacji jest wina tego, że wojny powstają. Bo gdybyśmy namawiali, uczyli w szkołach, w podstawówce i na uniwersytetach wiedzę o duszy, o Bogu, o tym, że jest miłością, że za zło to będziemy tylko pokutować i repetować, bo nikt zła nie chce. Jak kogoś skrzywdzisz, to przecież masz sumienie i wiesz, że źle zrobiłeś. Więc trzeba tego uczyć, wrażliwości sumienia, tak jak to robił święty Jan Bosko, Teresa Wielka robiła ze swoimi siostrami, uczyła ich.
Tego typu trzeba po prostu edukację prowadzić, bo człowiek składa się przede wszystkim z duszy, a potem dopiero z ciała. Dusza jest wieczna, ciało umiera i dobrze by było, aby przed śmiercią to zrozumieć. Zrozumiemy, kiedy będzie Ministerstwo Edukacji od Systemu Miłości i będzie powszechna edukacja do miłości przede wszystkim, do miłości, do dobra, a nie do polityki, która jest w tej momencie złą edukacją, bo polityka też jest duchowością i powinna być piękna i też do miłości, ale ta polityka, która jest, bazuje na ciemności, na egoizmie, stąd są te wojny. Gdyby dusza była czysta, wojen by nie było. Żadnych. Dlatego podstawa to edukacja. To tyle.
Dryfujemy jak tratwa na oceanie, bez steru, bez mapy, w mroku czekania, gdzie fałsz w ustach człowieka jak sól w ranie, gdzie obłuda w serca nie zna kochania. Pycha jak wiatr żagle nasze rozdziera, a chciwość kotwicę na dno wciąga. Każda nadzieja w pustkę umiera, gdy mrok w duszach gęsty jak mgła się zwiesza. Ale oto z głębin ciszy i bólu przychodzi coś większego niż strach. Jak słońce nad ranem, jak śpiew aniołów, miłość ogarnia nas w ciepłych falach. Wszechogarniająca, jasna, niezmienna, jak morza głębia, jak niebo bez granic. Przebacza, rozjaśnia, wstążką się splata, tratwę rozbitków prowadzi ku przystani.
I znów ster w dłoniach, mapa w spojrzeniu. Fałsz znika, pycha topnieje w spokoju. Miłość jedyny ratunek w istnieniu. Płyniemy w niej, wolni ku nowemu pokoju.